Dzień dobry, dzień dobry w poniedziałek.
Cześć kochani, witam się z wami też. Ja sobie zajadam śniadanie właśnie.
Fajne śniadanie, no, z ryżem. Mm, a jak to ładnie pachnie.
Tak, to jest taki ryż z, trochę z kiełbasą, trochę z papryką.
Mm. No.
Fajnie przyprawiony.
A teraz ja zamilknę, bo tutaj jest jeden taki youtuber.
A teraz? Tak, to jest
Śniadanie.
Tak, Kajutek.
najważniejszy youtuber taki, no.
Śniadanie z ryżem.
Śniada- śniadanie z ryżem.
Śniadanie z ryżem. My robimy unboxing, bośmy byli dzisiaj na zakupach z samego rańca.
Ja będę waszą osobą towarzyszącą.
Tak, a Danusia będzie nadzorować, czy dobrze unboxing robimy.
Teczka. Zwykła, zwykła biała teczka, złoty
Oczywiście.
Mhm.
dziewięćdziesiąt.
Kosztuje złoty dziewięćdziesiąt taka teczka.
A dla kogo ta teczka?
Dla ciebie.
<laughs> Dla mnie.
Mm.
Tak, bo poprosiłam Kajusię, żeby mi kupiła, bo jest mi potrzebna.
O. No.
Także dziękuję, kochana moja.
Mm.
I kontynuuję.
I kontynuuj. Co my tu mamy?
Saszetka Playmobil.
Mm, wow.
Playmobil. Wszyscy rodzice teraz proszeni są o uwagę.
No dla mnie to jest niespodzianka, bo ja nie byłam z nimi na zakupach. Byli sami, Tomek z Kajusią. Więc teraz też na żywo oglądam.
I teraz proszę mistrzu.
dwanaście złotych.
dwanaście złotych.
A tu jest, wygląda jakby to był Ron z Harry'ego Pottera.
O, faktycznie podobne.
I teraz druga taka saszetka tylko dla dziewczyn.
Mhm.
W tej samej cenie, prawda?
Tak.
Tak.
Wersja różowa, ale Kajusiu,
Wersja różowa.
Królik.
wiek dziesięć, pięć do dziesięciu. <laughs> Już się prawie nie kwalifikuje.
<laughs>
<laughs> Za chwil, no za chwilkę Kajusia się stanie nastolatką.
No.
Będzie miała jedenaście.
Yy, masa mocująca. Dobra. To, to jest taka masa do, yy, jak się przykleja na przykład zdjęcia, to można tym taki, można sobie oderwać taką, taki kwadracik i na to yy, tak, i dziesięć dwadzieścia.
Robimy przybliżenie. dziesięć dwadzieścia taka masa. Ja tylko pozwolę sobie wtrącić swoje pięć groszy, że kochane matki, jak oglądacie te zabawki, to wszystko, co Kajutek kupuje, to jest na topie w tej chwili.
dziesięć złotych dwadzieścia groszy. osiemdziesiąt cztery sztuki.
osiemdziesiąt cztery sztuki?
Ojejku.
Mhm.
To pokazujemy.
A to jest takie dwustronne, tak? Jakie to jest?
No dwustronne, na pewno.
Dwustronne, nie?
Ym, chyba tak, nie wiem.
Mhm.
To jest takie...
Tak.
Ja widziałam to na TikToku.
Mhm.
Jakie ciężkie to.
No.
No, ale wiem, dobra, wiem o co chodzi. I to można jakieś takie
I
Taka,
lżejsze rzeczy, nie?
teraz
Przykleić.
taka bardzo fajna taśma z kotami.
Pokaż. Kotki, aha.
może się nie będzie tak ciężko odwijać.
Ale kiedyś miałaś chyba podobną, nie? Z czymś innym.
Mhm, tylko z takimi stworkami.
A, no właśnie.
No.
No, pięciometrowa.
Cena dwa złote. O, i pięć metrów za dwa złote, także można kleić.
Uuu.
Tylko była jedna sztuka, więc skorzystałam.
Tutaj paragon.
Mhm.
Tak, z piórka. Miła obsługa, pozdrawiamy z, z piórka.
czterdzieści jeden złotych osiem groszy.
Wszystkich. Tak.
Oj, ten sklepik, powiem Wam, yy, że jest bardzo, bardzo dobrze zaopatrzony, jeżeli chodzi o takie właśnie szkolne rzeczy, szkolne i biurowe.
No. Piórko.
Naprawdę jest y, duży sklep, dobrze wyposażony.
Klej w płynie.
Klej wpłynie, bo...
O, klej, bo to, bo to przede wszystkim po to poszłaś, prawda, do
Y,
Mhm.
sklepu.
no, po klej.
No.
Znaleźliśmy bez problemu, tylko że duży klej już był bardzo drogi.
Mhm, tak.
pięćdziesiąt mililitrów i to y, trzy złote.
Mhm.
Trzy złote.
Bo to też pewnie zależy od firmy, wiecie?
Mhm. To jest od Astry.
No. I popcornik, który zaraz będziemy robić dla kajutka i będzie tak uczta.
Popcorn. Akurat mamy trzy popcorny.
Mm, kupiliście? A ja też kupiłam jeden. <laughs>
No i fajnie, wiesz, że tego
I,
No ja wiem, tak, wiem.
nigdy za wiele, nie? <laughs>
i oczywiście reszta.
I jeszcze mamy resztę.
I teraz,
Kaja bardzo ładnie liczyła zakupy. Byłem pod dużym wrażeniem. Wszystko przeliczyła, jeszcze przeliczyła, ile reszty dostanie.
i teraz,
No.
No, Kajusia już tam ogarnia te sprawy.
i teraz, i teraz
Ogarnie.
Tak.
będziemy otwierać saszetki.
Dobra, no to
O, no dobra.
Może
poprosimy o przyrząd i, i jedziemy.
Proszę bardzo.
odsuniemy. Na początku zaczniemy od tej chłopięcej. Zobaczymy, co tam się trafi.
Mm. No sam jestem ciekaw, jak za, za tą cenę, co producent dorzucił. Werble.
O, i to będzie trzeba składać. Na początku wyjmijmy sobie ulotkę.
No, żeby wszystkie dzieci widziały. Właśnie, popatrzcie sobie.
O, i tu jest instrukcja do tego składania.
O, widzicie? I teraz robicie klatkę stop i ze swoimi dziećmi możecie zobaczyć, jak to się wszystko składa krok po kroku.
A tu, a to jest chyba, to jest chyba z, z Niemiec.
No chyba tak.
Tak myślisz?
Mhm, bo tutaj pisze tak.
Mhm.
I tu. A tu nawet... A myślałam, że to dziewczyna z brodą, ale nie.
Conchita.
<laughs> Dobra, i patrzymy, co tu mamy.
<laughs> Conchita czy zaczyna, czy zaczynata? I wyleciały pszczółki z ula.
O, Ron! Ten jakby udawany. Proszę bardzo.
To akurat to chciałaś, na to trafiłaś.
O!
Bardzo fajnie.
Ale taka nawet duża ta mm, saszetka.
Mhm.
No.
I teraz złożymy to.
Saszetka, figurka.
To możesz,
No ale opakowanie to taka saszetka.
Mhm.
możesz na razie przyciąć.
Tak.
Tak się oto prezentuje figurka.
O.
Tak samo jak na obrazku.
Zbliżenie. Ja tylko dodam od siebie, bo to nie moja branża, tylko kajutka. Ale jeśli chodzi o samą figurkę, to ja uważam, że dopracowana jest bardzo dobrze. Każdy szczegół jest wyraźny, nawet guziki widać.
Hmm?
No i w fajnej kolorystyce, także wszystkie mamy.
Faj, fajny też jest ten z tą gitarą.
A to jest jakiś mm, szalony chemik.
Pan chemik.
Mhm.
Szalony chemik to jest.
Szalony chemik.
No. Coś trzyma. Także tak to, kochani, wygląda.
I teraz ta, ta.
I tutaj będzie unboxing drugiej.
No i teraz druga saszeta. Właśnie to sobie poprzestawię tutaj na bok. On
Mhm.
No.
będzie czekał na, na przyjaciela.
Kto pracuje, ten ma pełny stół.
To są teraz dziewczyny dla dziewczyn seria.
O. To już jest, to już jest tak, dla dziewczyn, tak jak Kajutek mówi.
Więc on będzie miał dziewczynę.
Mm. No tak.
Albo królika, kto wie.
<laughs> Albo królika.
Albo...
Bo tu, bo tu jest królik.
<laughs> Dziewczynę albo królika.
<laughs> Dokładnie. To już on musi wybrać.
Mhm, mhm. Hmm.
Chemik, magik.
O.
Nie, magik nie. Chemik.
<laughs> Magika.
Magikalnie.
Uwaga. To nie jest od razu królik.
Czyli może będzie miał dziewczynę albo chłopaka. Chyba wygląda na to, że będzie miał chłopaka.
To, to jest dok, to jest
Chyba tak.
A, pani, bo ma kituszkę, no.
doktorka. Tak. Tak.
I zobaczcie.
Okej. No to pasują, faktycznie.
I oczywiście ucinamy sam montaż, bo to by było, kochani, dla was trochę nudne, ale pokazujemy już po złożeniu.
I to jest... A nie, to jest dentystka.
No okej, dobra.
To jest dentystka.
To jest dentystka
O.
Dobra, to będziemy działać.
tutaj. To
To będziemy
No tak, faktycznie, bo są
składam.
działać.
narzędzia, jakie fajne, zobaczcie, takie malutkie narzędzia.
No. Także tak się u nas zaczynają wakacje, jak widzicie.
Mhm.
Jest radośnie, jest
To jest przerażające.
Mm.
fajnie, a czasami
<laughs>
Dobra.
przerażające, proszę bardzo.
No to
Bo wiecie, do czego
Narzędzia
zaczynamy składać.
to...
dentystyczne są po prostu przerażające.
No. No a my robimy cięcie i do zobaczenia za chwilę, prawda?
Zaczynamy. Mhm. O.
No, a my teraz, Kajusia się tutaj
Nie męczę, tylko zakładam.
składa powolutku, bo będzie, będzie pani pielęgniarka, czy nie wiem kto to będzie.
Tak, Kajusia składa sobie figurkę.
Nie, dentystka.
Pani dentystka będzie z panem chemikiem, a my w międzyczasie, żeby...
Po, Kajusi zrobiliśmy popcorn, bo ona uwielbia.
Tak.
Kajusia jest największą fanką popcornu. A my tutaj mamy takie pyszności. Wczoraj były imieniny mojego chrześniaka i właśnie dostaliśmy jeszcze na wynos takie ciasta pyszne.
Nie, nie, nie.
Także my się zajadamy. Kajusia takich, w ogóle dziewczyny za takimi rzeczami nie przypadają.
Nie przepadają. Kajusia przepada za popcornem, proszę, to jest wszystko dla niej.
Ra, ra, włosy.
Włosy, perukę zakładamy, proszę bardzo.
No. I wiecie co, jak, jak się patrzy na takie dwie duże skrzynie popcornu, to każdy wtedy wie, plus to słońce za oknem, że co? Że mamy wakacje!
Tak jest, wakacje.
No.
Początek.
Y, już złożone, Kajusiu?
Jeszcze nie.
No, a my się zabieramy do jedzenia. Do zobaczenia za chwileczkę, proszę.
Jeszcze okular.
Montaż pełną parą.
Montaż trwa.
Montaż trwa. No to co? To my amciu, amciu.
Oj. Najpierw po...
No i zobaczcie, kochani, tak to jest, tak to wygląda w całości po złożeniu przez Kajutka. O, zabawki bardzo fajne. Powiem wam, że jakby mi ktoś powiedział, że to są klocki Lego, że to jest w ogóle przez Lego wyprodukowane, to bym uwierzył. Bardzo fajne. Pan chemik i pani stomatolog. O, razem. Także wszystkie mamy, które, które byłyby zainteresowane, niech się przyglądną, niech sobie zrobią klatkę stop tam, gdzie potrzeba i poczytać i kupić dziecku duża radocha. No przedział wiekowy, no można powiedzieć, że się zgadza, bo to tam <laughs> jeden rok różnicy, to tam nic się nie stało. Od pięciu, gdzie to jest tu? pięć i dziesięć
Dzięki.
lat, no. Kajusia jedenaście, no to
No Kajusia drugiego lipca będzie miała urodziny.
no, no, drugiego lipca będzie miała Kajusia urodziny. Kochani, dobrego poranka Wam życzymy. My idziemy dalej załatwiać sprawy. Niektóre sprawy żeśmy już załatwili, także mm, pozytywnie nam się udało załatwić.
No, dzisiaj poniedziałek, powiem Wam, naprawdę zaczął się bardzo, bardzo pozytywnie.
No,
Oby ten, oby tak dalej szły te sprawy właśnie.
oby, oby tak dalej szło, bo to tak jak tu też ktoś napisał, że różnie, różnie to bywa w tych urzędach i różnie te sprawy mogą się potoczyć.
No.
Nie wszystkie sprawy toczą się tak, jak my byśmy chcieli, mimo że się bardzo staramy, ale my dzisiaj mieliśmy szczęście i no, w pewnym sensie żeśmy połowę tych spraw już załatwili.
Tak, no wiecie, póki co nie będę jeszcze Wam nic mówiła. Jeżeli sprawy się potoczą pozytywnie, to oczywiście Wam powiem, o co chodzi tak już dokładniej.
Tak, no. Dokładnie. Na razie na dziewięćdziesiąt procent wiemy, że poszło dobrze, a, a jak będzie na sto procent będziemy pewni, to oczywiście Wam powiemy, o co chodziło i na razie, żeby nie zapeszać losu, na razie nie, nie mówimy nic.
Dokładnie.
W każdym bądź razie na dziewięćdziesiąt procent uznajemy, a Wam na sto procent życzymy dobrego startu w nowy tydzień, dobrego humorku, dobrego zdrówka i żebyśmy się tutaj spotykali w jak największym gronie. Ja jeszcze tylko pokażę te opakowania, jakby ktoś chciał oglądnąć. Te niebieskie to nie wiem, trzeba by było zapytać eksperta Kajutka, czy to jest dla chłopców, a różowy, tak jak sam Kajutek powiedział, to już jest dla dziewczyn.
A wiecie co? Może to jest tak. A pokaż mi na chwilkę to różowe opakowanie.
No.
Może po prostu w tych, chyba tak. W tych różowych są takie bardziej um, kobiety, <laughs> a w niebieskich faceci.
No bo na to wygląda. No. Bo w niebieskim był chemik.
No, może tak, może to o to chodzi.
A w różowej pani stomatolog. No.
No,
Dobra. To my zaczynamy działać dalej, a Wam życzymy dobrego dnia i do zobaczenia później, bo będziemy jeszcze dogrywać na pewno.
no na pewno, pewnie.
Będziemy się dzielić swoją codziennością. Pewno ona przypomina większość yy, codzienności większości ludzi.
Na pewno.
No.
Jak tylko znajdujemy chwilkę wolnego czasu, to, to Wam o tym mówimy i, i się odzywamy.
To kręcimy. Trzymajcie się, buziaki, pa.
Pa!
Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Nie, dobry wieczór. Aż się wierzyć nie chcę, no. Dwudziesta, już wam powiem, która jest na moim zegareczku. Dwudziesta pierwsza dwadzieścia cztery, a tam jest księżyc. I jeszcze jest jaśniutko. O, tam jest księżyc, gwiazd, wiadomo, że jeszcze nie ma. Lampek nie paliłem dzisiaj, no bo wiadomo, za jasno jest. Tutaj Joszulka sobie śpi. Dziewczynka, ona chyba lubi w ogóle, jak ja nagrywam tutaj wieczorem, bo jest tak chłodno, cicho i ja sobie gadam, a ona sobie drzemie tutaj przy mnie i jest mi bardzo miło. Kochani, no zaczęły się wakacje, wiadomo, o tym wszyscy wiedzą. I chciałem z tym moim apelem i Gabrysi apelem, bo ona się do tego przyłączyła, żeby te wakacje były bezpieczne, żebyście je spędzali z głową, a co za tym idzie, żebyście po prostu myśleli, żeby nikomu się nic nie stało złego na tych wakacjach, żeby to ktoś od was nie utopił się, żeby nie wpadł pod samochód, żeby nie prowadził samochodu w stanie nietrzeźwości, żeby nie pić alkoholu nad tą wodą, nie strugać bohatera, bo to wiecie, o to się później po prostu źle kończy. Tak jak kiedyś powiedziałem, dwa vlogi czy trzy vlogi do tyłu, a nawet, no chyba tak, trzy vlogi do tyłu, co mówiłem, że lepiej mieć pamiątkę z wakacji taką, że będziecie mieli super zdjęcia, super zabawę, będziecie wszystko pamiętać, bo będziecie je na trzeźwo spędzać i to wam da o wiele większą frajdę niż, niż upijanie się, czy, yy, czy gdzieś tam jakieś małe bączki popijać i, i twierdzić, że się nic nie dzieje, bo to jeśli już ktoś tak robi, to znaczy, że się już coś dzieje. I będziecie mieli po prostu wspaniałe wspomnienia z wakacji, z filmy sobie porobicie, zdjęcia i będziecie się dobrze bawić, dlatego ja o tym przypominam, mówiłem, że będę przypominał i, i przypominam w tej chwili i jeszcze gdzieś może za jakiś czas, dwa, trzy tygodnie znowu o tym przypomnę, żebyście się bawili z głową bezpiecznie, a bezpieczne wakacje to wakacje z głową. I postarajcie się, żeby tak było, bo kochani, naprawdę non-stop jak się śledzi, wiecie, być może wy jako moi widzowie nie, nie zwracacie na to uwagi, bo życie jest życie, każdy ma swoje sprawy, swoje zmartwienia, swoje kłopoty. Czasami przychodzi coś, oglądnie vloga swojego ulubionego youtubera i czasami nie do końca oglądnie dziesięć minut czy tam pięć minut i idzie załatwiać swoje sprawy.
Albo się kładzie spać, bo jest zmęczony. Ale jeśli się o, jakoś zbierzecie w sobie i poświęcicie uwagę danemu tematowi, zwłaszcza temu tematowi, co ja mówię, czyli bezpieczne wakacje, nie pijemy alkoholu nad wodą, nad morzem, nad jeziorem, gdziekolwiek, nie wsiadamy po pijaku do samochodu. Nie mówię już o innych używkach, takich jak jakieś tam dopalacze czy, czy narkotyki, to już w ogóle nawet o tym nie wspominam, bo to jakby oczywiste. Skupiam się na tym alkoholu, gdzie, gdzie jest po prostu dalej przyzwolenie takie społeczne i, i nic się nie dzieje, co tam jedno piwko wypiję, wskoczę do wody, rozgrzany. No i wiadomo, że później może nie wypłynąć. Dlatego na tym, na tym się najbardziej skupiam i, i chciałbym, żeby ten materiał poszedł dalej. Tak jak Gabrysia też mówiła na swoim vlogu przedostatnim, czy, czy jeszcze bardziej do tyłu, to dokładnie nie pamiętam, ale daleko nie musicie szukać. Też przyłączyła się do tej akcji i żeby inni youtuberzy również przyłączyli się do tej akcji. Ja wiem, że się ten pomysł może komuś wydawać beznadziejny, ktoś może pomyśleć, ale to i tak nie ma siły przebicia i no wiecie, jak nie będziemy nic robić, no to nie będziemy o tym mówić, to nigdy ten, ta nasza inicjatywa nie, nie dojdzie do takiej szerokiej publiki, do, do ludzi, jak, jak, jak chcemy, żeby doszło. Jeśli już jest postanowienie, bardzo chętnie, gdyby się inni youtuberzy dużo więksi ode mnie i Gabrysi do tego też przyłączyli, jeśli nas oglądają. Bo, bo zrobić coś bezinteresownie dobrego, można przypominać bardzo często, zbliżają się wakacje, nie pijcie alkoholu, nie zażywajcie narkotyków, bawcie się na trzeźwo, kurczę. I, I to by, wiecie, o tym by się zrobiło głośno. Tak jak ja powiedziałem wcześniej dużo, że uważam, że, że telewizja publiczna powinna takie spoty reklamowe robić właśnie o tym bezpieczeństwie nad wodą, na wakacjach, w drodze do wakacji, na wakacje i powrót do domu. Żeby o tym się po prostu mówiło głośno i na pewno by to przyniosło jakieś rezultaty. Na pewno ktoś, są instytucje, które prowadzą odpowiednie statystyki, nie mówię tutaj o policji, chociaż oni na pewno mają bardzo dokładne statystyki, ale, ale inne instytucje i, i, i żebyśmy w telewizji nie słyszeli, że, że wakacje się zaczęły i, i młody człowiek bardzo utonął, albo, albo utonął jego ojciec, zamiast świecić przykładem, no to się urżnął i tak jak w tamte wakacje i wpadł do wody pijany z łódki, utopił się, a dziecko czekało na tatę na plaży, nie? Nie chciałbym takich wiadomości słuchać, nie chciałbym słuchać takich wiadomości, że właśnie poboczem szła rodzina, pijany kierowca ich rozjechał, bo ich po prostu nie zauważył. Albo ściął przystanek i, i zabił kilka osób będących na przystanku. Takich przykładów można podawać, mnożyć bez końca. Tego jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ja uważam, że jeśli by zrobili jakąś nowelizację Jakieś konkretne przepisy i kary byłyby dużo wyższe, bo ja tutaj czytam wasze komentarze, jak, jak nieraz właśnie poruszam ten ciężki temat, bo ten temat dotyczy nas wszystkich, kochani. Nas może, mnie może przejechać pijany kierowca, wasze dziecko może przejechać, kogoś bliskiego od was może przejechać. Ja nie jestem jakiś mściwy, nie mówię tego po to, żeby, żeby kogoś napiętnować, ukrzyżować, bo ja nie jestem jakaś święta inkwizycja i nie palę na stosie, no ale jednak te rzeczy się dzieją na co dzień. I one się rozgrywają na co dzień i tragedii jest ludzkich później bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ludzie cierpią nie tylko w momencie wypadku, ale wiele lat później cierpią. No bo to jest okropne, żeby, żeby nasze dziecko rozjechał pijany kierowca. Ostatnio też w telewizji było, w T V N, jak trzynastolatkę rozjechał yy, właśnie pijany kierowca. Jeszcze uszkodził inne samochody. Moim zdaniem powinny być dużo, dużo surowsze kary. Nie patrzeć na Unię, nie patrzeć na, na inne yy, kraje, tylko robić swoje w swoim własnym kraju, bo to są sprawy wewnętrzne Polski i koniec. I nikomu nic do tego, co my tutaj robimy. Przykręcić śrubę, po prostu kary moim zdaniem powinny być dziesięć razy większe niż są w tej chwili. Nie tylko za punkty, punkty karne, ale, ale również i pieniężne i również kara pozbawienia wolności również powinna być dużo, dużo większa. Wtedy by się po prostu bali, ale wiecie, ja uważam, że, że ja nie mam po prostu siły przebicia. Dlatego ja do tego tematu wracam, bo może nas ktoś oglądać, jakiś inny youtuber, który ma dużo większe zasięgi. Ja, moje, mój kanał jest po prostu niewidoczny. Ja jestem maciupeńki i naprawdę tyci, tyci. Ale nagadam się i wierzę w to, że jak się nagadam, to może to przyniesie jakiś, jakiś rezultat. Nie przymykajmy na to oczu. Ja jestem taki, że gdybym widział, że ktoś z moich bliskich, no zdarzyło się, pojechał na imieniny, wypił parę kieliszków, no ale uważa, że pojedzie, raczej bym mu to odradzał. A są ludzie, którzy, wiecie, no nie chce się narazić wujkowi, nie chce się narazić ciotce, nie chce się narazić, nie wiem, jakiejś osobie, która jest w rodzinie dominująca, no i, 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 i nic nie mówi, dobra, jedź wujek, na bocznych nie stoją. No to jest taka głupota, że, że się w pale nie mieści. Nie wiem, czy coś zmienię. Nie wiem, bardzo bym chciał to zmienić i, i bardzo bym chciał dużo na ten temat mówić, ale wiecie, mówić nie po próżnicy. Także was proszę, jak będziecie oglądać tego vloga, to pomyślcie o tym, co ja mówię i przekażcie to dalej. Przekażcie swoim bliskim i nie, nie bójcie się, że się narazicie ciotkowi, ciotce, wujkowi, yy, który do was przyszedł z rodzicami, coś tam sobie yy, wypili jakiegoś drinka, on bierze kluczyki, wsiada do samochodu i jedzie. No jednak jeżdżą, jednak, jednak statystyki policyjne chyba nie kłamią, prawda? Jednak jeżdżą i zabijają dalej, dalej ludzi.
Kary, tak jak powiedziałem, kary powinny być pieniężne, dziesięć razy większe i, i pozbawienia kary wolności, te kary powinny być moim zdaniem również dużo, dużo większe. Wtedy by się bali, a tak no to, no to co, no to zabiję wam wnuczkę albo syna, albo matkę, no i co, dostanie dziesięcione, za dobre sprawowanie wyjdzie, wyjdzie dużo wcześniej, no i chociaż ja nie rozumiem, jak można wyjść za dobre sprawowanie, jak się zabija człowieka drugiego. No ale nie jestem mecenasem, nie, nie jestem wykładowcą prawa, no ale zwykłym człowiekiem jestem, ale ja tego nie pojmuję. Jak można za dobre sprawowanie wyjść z więzienia, zabijając innego człowieka i to jeszcze po pijaku. Chciałbym, żeby to poszło dalej, kochani. Mówcie o tym, mówcie w swoim środowisku ludzi, przekazujcie informacje dalej. Będziecie mieli satysfakcję, że komuś się pomogli. Cieszę się, że się Gabrysia włączyła również. Zapraszam na kanał do Gabrysi, Gabriela P Z K oczywiście. Posłuchajcie, co, co też na ten temat ma do powiedzenia. I jest nas na razie dwóch. Ja wiem, że to ta liczba może być śmieszna dla nawet moich widzów, którzy zawsze mnie oglądają, ale na razie, ale dobre początki. Dobre początki. Może później ktoś jeszcze bardziej się przyłączy, też na swoim kanale o tym powie i, i może gdzieś ten ktoś nas usłyszy, kto, kto ma większą siłę przebicia i, i jednak zrobimy coś, coś bardzo dobrego. Bezpiecznych, kochani, wakacji Wam życzę. Wakacji z głową, fajnych wspomnień, dużo zdjęć, filmów. Wakacji na trzeźwo przede wszystkim Wam życzę, bo można się bawić bez alkoholu. Byłem na takim kiedyś spotkaniu, gdzie nie było alkoholu, grała gitara, było super żarcie, bawiliśmy się chyba do samego rana. Także było bardzo, bardzo, bardzo fajnie i, i można się też i bez różnych używek dobrze bawić. A powiem Wam, że nawet i lepiej. No, naprawdę. Nawet jeszcze lepiej jest. No, człowiek się dobrze i czuje i psychicznie, i fizycznie. I do tego też będę zachęcał. Ściemnia się powolutku, trzeba kończyć, nie? Dobrego, dobrego wypoczy- wypoczynku, dobrej nocy, dobrych snów i bezpiecznych, z naciskiem na bezpiecznych wakacji, żebym nie usłyszał, że któremuś z moich widzów coś się poważnego stało, żebyście wrócili i powiedzieli tak, jest okej. Spędziliśmy bardzo fajne wakacje, nikomu się nic z naszych bliskich nie stało. Jest elegancko. Trzymajcie się, dobrej nocy. Cześć.